No idź do taty, idź do taty.
Powolutku, powolutku.
Do taty idź, no. Idź do taty, do taty.
Tylko się schyl, żeby ją złapać. Tata, chodź.
No, idź do taty. Ty się odsuwaj.
Chodź, chodź.
No A do taty, do taty, do taty.
No chodź. Dobra, dobra.
Do taty.
Niech idzie, gdzie chce. Jak chce się podeprzeć, to niech idzie.
Dobra, odpocznij.
No chodź.
Idziemy do taty, do taty.
No chodź, idziemy, chodź. Zostaw, zostaw.
No idź do taty. No chodź, ja też jestem tutaj.
Chodź.
Chodź.
No.
A to później będziesz się inhalować. Idziemy do taty. Do taty. No, puszczam.
Poczekaj, poczekaj.
Puszczam. Oj.
Uważaj tutaj, żeby się nie uderzyła o próg. Uważaj, bo próg. No chodź, chodź.
No, idziemy do taty, do taty. No, no, no.
Oj, dobra, dobra.
Odpoczynek. Tak, odpoczynek. Idziemy dalej. No. Idziemy, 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 idziemy. Brawo! Złapałaś tatę!
Ślicznie.